Ptaki mierzyć własną miarą. To, co by było dobre dla człowieka, będzie dobre dla ptaków. Niekoniecznie musi tak być. E, natomiast zadziałały na sąsiadów, którzy w sąsiednim ogrodzie chcieli, e, chcieli grilla sobie. Jak im to zabieramy, to powodujemy, że mają gorzej. Tylko słyszałem, co tak śmierdzi, że jak się ma kołderkę i ciepłe posłanie, to jest nam cieplej.
Dzień dobry. Dzisiejszy film nagrałem jeszcze podczas ostatniego liczenia. Jako że materiału było za dużo na jeden odcinek, to zmontowałem też drugi, gdzie odnoszę się do zagadnień znalezionych w komentarzach pod innymi moimi filmami. Zapraszam.
To trochę już po liczeniu odpowiem na pytanie widza. Otóż zapytał się o to, jak można zabezpieczyć drzewo przed kuną. Drzewo, na którym co roku grzywacz buduje gniazdo i co roku kuna ten lęg mu rabuje. Przychodzi mi do głowy zabezpieczenie za pomocą terpentyny naturalnej. Jest to metoda stosowana w ochronie kraski chociażby, gdzie w okresie lęgowym smaruje się pień drzewa i zapach terpentyny bardzo odstrasza kunę. Ona nie lubi tego zapachu. Zresztą dla nas też on jest specjalnie nieprzyjemny. Ale warto próbować. Można też tak zabezpieczać budki lęgowe. Jeśli ktoś wie, że powiesił słabą budkę, a już się wprowadziły na przykład sikorki, chciałby teraz podnieść jej bezpieczeństwo, można próbować coś takiego zrobić. Natomiast no, nie zawsze to zadziała. Raz, że kuna po pierwsze może wiedzieć, że tam jest coś smacznego i to będzie ważniejsze niż zapach, który spotka. I w miejscach, gdzie może wejść, dostać się do takiego miejsca od góry, to też może nie zadziałać, bo kuna przecież górą też potrafi się do swoich ofiar potencjalnie dostawać. Bez problemu porusza się w koronach drzew. Jeśli podejdzie do góry, to w ogóle nawet nie zwróci uwagi na ten zapach. Więc tak to. Kiedyś miałem okazję przetestować środek, który miał odstraszać z ogrodu koty, psy i wszystkie inne ssaki wchodzące do tego ogrodu i postanowiłem kupić taki na allegro kropka p l. Nie będę mówił jakiej firmy, bo to nie o to chodzi. Chodziło mi o to, żeby zabezpieczyć sobie okolice, okolice poidełka dla ptaków, bo kręciły się tam koty, większość z nich z obrożami, czyli to takie koty, które ktoś puszcza, e, puszcza sobie luzem i co więcej, to były obroże, które raz, że nie miały dzwoneczka, to jest jedno, a dwa, że to są nie te bezpieczne obroże, tylko zwykłe obroże. Co nie jest dobrym pomysłem, bo kot się może o coś takiego powiesić, więc yy, nie polecam, nie polecam. Natomiast no, przychodzą te koty i yy, rzeczywiście bałem się, że będą polowały na ptaki, które przychodzą się napić do mnie do oczka wodnego. Kupiłem sobie taki środek w sprayu, no i spryskałem sobie okolice tego, tego poidełka i postawiłem fotopułapkę, żeby zobaczyć, co tam się będzie wydarzało. No i efekt był taki, że rzeczywiście koty zwracały uwagę na ten zapach. Przyszły, powąchały, no ale nie wyglądały na specjalnie zniechęcone, wystraszone. Co więcej, którejś nocy jeden przyszedł i przy tym poidełku się położył i spał sobie kilka godzin w tym zapachu, kompletnie mu to nie przeszkadzało. Kuna też raz się nagrała Przyszła, powąchała, powąchała i poszła dalej. Nie wiem, czy się wypłoszyła, raczej chyba nie. Natomiast najciekawiej zareagował jeż, bo jeż też przyszedł, powąchał i wąchał i wąchał ten zapach, po czym nasikał w to miejsce porządnie i zadowolony sobie poszedł. Zatem na te zwierzaki raczej te środki kupowane w sklepie nie zadziałały. Natomiast zadziałały na sąsiadów, którzy w sąsiednim ogrodzie chcieli, chcieli grilla sobie odpalić. I tylko słyszałem, co tak śmierdzi? I zrezygnowali. I nie było grilla. Zapach nie był jakiś okrutny, bo to jest taki zapach przypominający jakieś zioła. Trudno określić co. Słodko-ziołowy, niezbyt przyjemny w każdym razie. No i nie, nie zadziałało to na, na tego, na kogo miało zadziałać, natomiast na sąsiadów zadziałało. Więc przestałem stosować. Natomiast terpentyna myślę, że może być zniechęcająco działać na wszystkich, bo jednak pachnie. Tutaj e, ważne jest, żeby ten zapach był no tam, gdzie ona wchodzi na drzewo, więc wydaje mi się, że można takiego, takiego czegoś próbować. E, ważne, żeby to była ta naturalna terpentyna, a nie jakaś syntetyczna, tak? Nie chcemy chemią traktować drzew, tylko tą naturalną, uzyskiwaną w żywic drzew. Tak, można próbować. I to też, nie mówię, nie cały rok, tylko właśnie w okresie, kiedy chcemy, żeby to gniazdo, tudzież budka lęgowa była bezpieczna. E, aczkolwiek jeśli chodzi o budki lęgowe, to ja wolę stosować po prostu bezpieczne budki i yy, nie żadne środki do smarowania. Jak nie ma wyjścia, no to owszem, natomiast zdecydowanie polecam bezpieczniejsze budki.
Autoreklama. Ruszył sklepik Ptasiej Strefy ptasia strefa kropka p l, a w nim między innymi koszulki, zabezpieczenia budek przed dzięciołem i mój e-book o budkach Ptasie Nieruchomości, który można kupić tylko tu lub w zaprzyjaźnionym sklepie Budka z jajem. Kupując materiały Ptasiej Strefy, wspierasz działanie tego kanału. Po reklamie.
Kolejne pytanie od widza dotyczyło, jaką budkę lęgową wybrać na początek. Widz napisał, że nie wie, nie potrafi rozpoznać, jakie ptaki u niego występują, ale chciałby dla nich powiesić budkę lęgową. I moja odpowiedź zawsze jest jedna. Najlepiej zacząć od budki lęgowej typu A, tej przeznaczonej dla sikor, dlatego że ona jest taka najbardziej uniwersalna dla tych małych ptaków i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że te ptaki tam występują, nawet jeśli on ich tam nie widział, nie słyszał, po prostu ich nie zna.
Więc zacząłbym od budki typu A, bo tutaj może i bogatka, może mazurek, może być wróbel, może pleszka, a jeśli to jest gdzieś przy lesie, to i muchołówka żałobna, więc tak, taka budka najlepiej się tam właśnie sprawdzi. W tym miejscu warto wspomnieć o tym, że u dziuplaków jest taka zasada, że te ptaki, które gniazdują w małych budkach, czasami też gniazdują w budkach o numer większych. Czyli te, które będą gniazdowały w budce typu A, chętnie też wejdą do budki typu B dla szpaka, jeśli nie mają innego wyboru. I to nie jest najlepszy pomysł i nie jest najlepsza rzecz, żeby tak się działo. Budka typu B jest budką, która imituje dziuplę dzięcioła dużego. Zatem dzięcioł duży jest w stanie wchodzić do środka takiej budki lęgowej i może rabować pisklęta. Szpak czy krętogłów poradzą sobie z przepędzeniem dzięcioła dużego, bo są odpowiednio duże i mają dzioby, mają argumenty, żeby wyjaśnić intruzowi, że ma tam się nie interesować tym, co jest w środku. Natomiast sikora bogatka już takich argumentów nie ma i niestety nie poradzi sobie z dużo większym i silniejszym dzięciołem. Więc to nie jest tak, że budka B będzie bardziej uniwersalna od budki typu A, dlatego że po prostu tam ich, jeden z ich wrogów naturalnych, ich lęgów, może się po prostu bez problemu dostać. Zatem budka B jest wyborem drugim. W momencie, kiedy wiemy, że mamy w okolicy na przykład szpaki czy krętogłowy, wtedy może warto budkę typu B, a tak czy siak warto mieć gdzieś w pobliżu budkę dla małych sikorek. Czyli najpierw bym zaczynał od budki A, ewentualnie budki A jeden, czyli tej przeznaczonej dla najmniejszych sikorek, dla modraszki, z tym, że budka A jeden częściej jest, często jest rzadziej zajmowana przez ptaki na początek niż budka typu A. Dlatego A jest tym wyborem najlepszym na początek, zdecydowanie. Budka B, jeśli wiemy, że mamy szpaki. I to, co warto zawsze robić, uczyć się rozpoznawać ptaki, które występują koło nas. Teraz mamy takie czasy, że można co sobie pomóc na przykład aplikacją i można sobie głosy ptaków rozpoznawać na podstawie aplikacji. Są aplikacje, które pomagają oznaczać ptaki po zdjęciach. No i po prostu chodzić za tymi ptakami i starać się ich szukać, to naprawdę daje dużo przyjemności, dużo frajdy, jak ktoś nawet zaczyna historię z ptakami, swoją e, przygodę. O, oznaczenie pierwszego szpaka, oznaczenie pierwszego, pierwszej zięby, odkrycie, że o, to samiec i samica zięby wyglądają inaczej, o, że młode ptaki wyglądają inaczej, to naprawdę daje dużo frajdy i warto się tego uczyć. Natomiast spokojnie, jeśli chodzi o budki, to najprościej jest zacząć od budki typu A. I kolejna sprawa budkowa, która gdzieś ostatnio wpadła mi w oko, przeglądając internety. Podobno coraz częściej sugeruje się nie czyścić budek lęgowych, bo ptaki dzięki temu, że są stare gniazda, mają tam cieplej. Jak im to zabieramy, to powodujemy, że mają gorzej e, przetrwać zimę.
I cóż, takie twierdzenia pochodzą, biorą się stąd, że podpowiada nam je intuicja, bo intuicja nam podpowiada to, że jak się ma kołderkę i ciepłe posłanie, to jest nam cieplej. Natomiast yy, niekoniecznie jest to zgodne z prawdą, bo takie sikory, które potrafią obniżać temperaturę ciała, czyli popadają w taką kontrolowaną hipotermię w okresie nocy, kiedy zimują, właśnie kiedy nocują, yy, wcale nie potrzebują tego gniazda do niczego. Wcale jest im ono do niczego niepotrzebne, bo sobie i tak świetnie poradzą, bo mają tak skonstruowany organizm, żeby sobie właśnie w takich warunkach radzić. Natomiast gniazda powodują to, że budka staje się płytsza. Jeśli jest budka płytka, to znaczy, że droga między otworem wlotowym a ptakiem, który sobie będzie na tym gnieździe nocował, jest krótsza. Tym samym dużo łatwiej jest drapieżnikowi, takiemu jak kuna czy kot, wyciągnąć go po prostu z tego gniazda, z takiej budki i go zjeść. I wtedy budka nie była żadną formą pomocy, tylko stała się pułapką ekologiczną i to jest lipa. Wyjątkiem jedynym mogą być tutaj mazurki i to jest kwestia właściwie dotycząca tylko mazurków, bo mazurki jesienią, i to nie wszystkie, część mazurków buduje jesienne gniazda, które gdyby nie przyszła zima, normalnie byłyby wykorzystywane do lęgów, no ale zima przychodzi i nie są wykorzystywane. I kiedy przychodzi długa zima, zimowa noc, mroźna, wyjątkowo mroźna, mazurki chętnie w takim gnieździe parami, a niekiedy nawet i po więcej ptaków potrafią nocować, bo rzeczywiście to sprzyja oszczędzaniu energii, oszczędzaniu ciepła, więc to może się takie gniazdo przydać w okresie zimowym. Stąd jeśli mamy mazurki, wiemy, że mamy mazurki, a gniazdo mazurka łatwo rozpoznać, bo to jest po prostu masa trawy i masa piór w nieładzie e, ułożona w, w całej budce, to takie gniazdo albo należy czyścić na początku okresu czyszczenia, czyli na, w połowie października, czyli tego szesnastego października, trzymamy się tego terminu ustawowego, albo pod koniec lutego. Czemu pod koniec lutego? Dlatego, że w lutym noce są już coraz krótsze, dzień jest coraz dłuższy i nawet jeśli zabierzemy ptakom to gniazdo, to już w ciągu dnia mają więcej czasu, żeby zebrać odpowiednią ilość pokarmu, żeby po prostu przetrwać tą długą zimową noc, bo to długie zimowe noce są największym problemem dla ptaków, które w budkach lęgowych sobie nocują. Więc w przypadku mazurka jak najbardziej coś takiego można zrobić właśnie albo w październiku, żeby jeszcze sobie zdążyły to jesienne gniazdo pobudować, albo właśnie pod koniec lutego. Idealnie by było gdzieś pewnie w połowie marca to zrobić, natomiast no tego już niestety ustawa, która nie jest doskonała, nie przewiduje. Eee, więc tak w przypadku mazurków, jeśli chodzi o inne ptaki lęgowe w budkach, takie jak sikory czy muchołówki, te gniazda bezwzględnie należy usuwać. Im szybciej, tym lepiej, dlatego że tam zbiera się cała masa, cała masa pasożytów, masa pcheł i one tylko czekają, żeby tam ktoś wszedł zanocować. I fajnie to widać po moich słonikach, czyli tych budkach Zabezpieczonych i niezabezpieczonych. Gniazda były w niezabezpieczonych, a ptaki teraz chcą przede wszystkim nocować w tych budkach, które są zabezpieczone, które gniazd nie mają, no bo tam nie ma pasożytów i to jest to, co jest dla ptaków najważniejsze. Owszem, jeśli nie wyczyścimy gniazd z budek lęgowych, to ptaki będą w nich nocować, dlatego że nie mają specjalnie wyboru. W dziuplach naturalnych, których nikt nie czyści, yy, też nie ma problemu, dlatego że tam panują warunki zupełnie inne niż w budce lęgowej. To tak naprawdę wymaga omówienia na osobnym filmie. Tam jest tak wysoka wilgotność, tam jest takie zagrzybienie, zapleśnienie, że tam pasożytom nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Gniazda ulegają naturalnemu rozkładowi po okresie lęgowym i dziupli nie trzeba czyścić, jednocześnie pasożytów tam prawie nie ma. Budki lęgowe działają inaczej. I tu znowu jest to, co, na co często zwracam uwagę. Często staramy się ptaki mierzyć własną miarą. To, co by było dobre dla człowieka, będzie dobre dla ptaków. Niekoniecznie musi tak być. To są inne organizmy, działają inaczej. Nam zagrzybiona, zagrzybione mieszkanie szkodzi, a ptakom zagrzybiona budka czy dziupla lęgowa wcale szkodzić nie musi. Nie musi, bo tak wyglądają od tysięcy lat naturalne dziuple i jakoś te ptaki przetrwały, nie wyginęły, tak? Więc, więc nie, nie powinniśmy tego tak mierzyć. To samo dotyczy zresztą tego zabezpieczania budek i dbania, żeby tam było suchutko. Właśnie przez to, że jest sucho, gniazda nie ulegają rozkładowi w budkach lęgowych i trzeba je czyścić właśnie dlatego. Więc mówienie, że nie czyścimy ptakom budek, bo żeby miały ciepło, to jest taka wymówka, żeby nie musieć tego zrobić. Budki należy czyścić i koniec, kropka. Albo najlepiej ich nie wieszać, jeśli mamy dziuple naturalne, ale bardzo często w takim lesie, chociażby jak tutaj dookoła mnie, tych dziupli naturalnych jest po prostu bardzo mało. Jak chodzę kontrolować budki lęgowe, zauważyłem jedną prawidłowość, która nie zawsze yy, dokładnie odpowiada temu, co można znaleźć w literaturze. I zastanawiam się, ile rzeczy w literaturze dotyczące budek lęgowych jest sprawdzonych w rzeczywistości, w, w, w pracy, jak to działa, a ile jest wygdybanych na zasadzie, że to, co będzie dobre dla ludzi, będzie też dobre dla ptaków, bo mam wrażenie, że czasami tak jest. Słyszałem, że budka powinna być sucha, bo wtedy tam się nie będą pchły rozmnażały i tak dalej. Moje doświadczenie jest takie, że najwięcej pcheł jest w budkach, które są świeże i suche, a najmniej w tych budkach, które wiszą długo, są stare i są wilgotne. Pchłom odpowiada, odpowiadają suche warunki, te pchły tylko czekają na to, żeby biedne ptaki obleźć, żeby wyssać z nich krew. A ile może takich pcheł być na świeżej budce, to sobie zobaczcie sami. To są pchły, które y, Mogłem zrobić im zdjęcie tylko dlatego, że unieruchomiłem je wcześniej wodą z mydłem e, szarym, bo dzięki temu one zostały na budce, a nie przeskoczyły wszystkie na mnie. I zazwyczaj jak chodzę na czyszczenie budek, staram się gdzieś w plecaku taką wodę z, mydło, z mydłem szarym w sprayu mieć, żeby pozbyć się tych pcheł z budek, a jednocześnie żeby one nie przeskoczyły na mnie. I to nie jest też tak, że pryskam każdą budkę, tylko tą, gdzie ewidentnie widzę, że te pchły są, a to widać, to naprawdę widać, że one tam są i czekają. Jeśli ptak się nie zorientuje na czas, przyleci tam pół sekundy wystarczy dosłownie, żeby te pchły go całego oblazły. Więc y, tak to wygląda. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!